Dzień dobry, witam serdecznie. Czwarta część serialu, czwarty odcinek z paczką Płynne Złoto. Numerki dzisiaj od 16 do 20. Drapiemy, bo jestem bardzo ciekawa. Zdrapka bardzo interesująca, powiem Wam. <laughs> To, co się wydarzyło w trzech ostatnich odcinkach, to było mega zaskoczenie. No to szukamy dalej. 17, 37, 31, 16 i 4. A ja mam 27, 7, 9, 36. Jest 17. No, szesnastka szczęśliwa. Jest 17, 15, 12, 4. O, druga wygrana, czwórka. 18 i 19. Czyli 17 i 4. Dobra, zapamiętaj. 21, 2, 29, 37, trzecia wygrana i 28. Czyżby w szesnastce była ta perełka? 25 i worek. 41, 33 i 31 jest 5 wygranych. No to domyślam się, co tu będzie. Zaczynam od 17. 10, 15, 12, 4, jest 10, 18, 19, nie, 21, 2, 29, 37 jest 10, 28 nie, 25 też nie, pod workiem jest 10, 41, 33 i 31, czyli tu jest 50 zł. Czyli ta perełka ukrywała się w numerze 16. 50 zł. Liczyłam na większą perełkę. <laughs> Pojedynczo kupując zdrapki to trafiłam w lepszą, ale dobra, niech im będzie. Numer 17. Przed nami jest 18, 5, 39, 28 i 27.
A ja mam 17. No mogłoby być to 17, bo tu się fajna kwota kryła. O. 41, 29, 26 i 36. Podejrzewam, że tu już nic nie wpadnie, skoro taka ładna była obok. 23, 9, 14 i 24. Trzeci rząd 38, 6, 8, 19 i 25, 31, 33, czwórka, trójka i 34. Tak, tu są kontrolne różne. No to teraz numer 18. Jest 11, 16, 18, 37 i 32. A ja mam 35, 2, 9, 15 i 25, 12, 21, 14, 36 i 22, 4, 31, 17, 33 i 39. Może teraz by trzeba było przetestować jakąś paczkę zdrapek zielonych, bo w moich odcinkach z propozycjami, ze zdrapkami kolorystycznymi to właśnie czarne są na miejscu drugim, a zielone na pierwszym, więc wychodzi na to, że zielone są szczęśliwsze. No, kontrolny dom. Idziemy do domu z takimi wygranymi. Dobra, to dla pustych. Numer 19. I tutaj 37, 22, 13, 27 i 21. A jest 28, 16, 19, 34 i 38, 25, 11, 7. No ilościowo to jest na razie kiepsko w tej paczce. Myślałam, że te starsze będą miały więcej sztuk. 32, 24, I 2. I ostatnie 14, 23, 18, jeszcze nie było mnożącego złota, 4 i 36. Gdzie te kontrolne tu? H, G, O. Może wcale nie będzie taka marna ta paczka. I teraz numerek 20. Ostatni na dziś. 17, 16, 29, 14 i 15. A ja mam 21, 12, 39, 13 i 22, 18, 35, 7, 36 i 1. Trzeci rząd 19, szóstka, 8, 31 i 32. I ostatnie tutaj szanse 9, 38, 24, 37 i 27. Dwudziestka również nie zabłysła. Dobra. Aha, dobra. No dobra, to jest wszystko na dzisiaj. 16, 19 i 20 i 18 puste. Jest w 17. Nie, co ja mówię, matko jedyna. W 16 była ta perełka. 50 zł w numerze 16. Także kto ogląda, ten wynik już zna. Zapraszam na ostatnią część z podsumowaniem, piątą. I będzie wszystko wiadomo, jaką ja tutaj paczkę sobie wybrałam. <laughs> Pięknie dziękuję wszystkim za obecność. Do usłyszenia w ostatniej części. Pa!